Witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na Morzu Blasku obecnie. Eksplorujemy te dzikie, niebezpieczne miejsce i sprawdzamy, co możemy tutaj znaleźć ciekawego. Jak na razie znaleźliśmy jedno czasopismo, które za wiele nam nie dało, tylko plus 5 jednostek odporności na promieniowanie. Tak czy inaczej, więcej jest tutaj groźnych rzeczy niż przydatnych. Ma jakiś rozbity samolot w tym miejscu i kretoszczury.
Not even in the slightest. Taking pot shots at us, eh? Shrug it off.
Mogłoby być tak na całej wspólnocie. Takie promieniowanie. Plus 1 rad. Nawet by to dawało jakieś tam...
Picking up hostile life.
O! Dodatkowe urozmaicenie do gry, że byśmy potrzebowali tego antyrada tak częściej. Mamy kolejny syntetyczny pancerz. Element pancerza, ale nas to nie interesuje. Mieliśmy dojść do samolotu. Samolot się znajduje w tym miejscu. Widzę, że promieniowanie tutaj ciągle skacze. Zaraz będziemy mieli nowy poziom i myślę, że zwiększymy sobie procent odporności na promieniowanie plus 10. Zawsze to jakieś dodatkowe zabezpieczenie, chociaż też się zastanawiam nad tym, żeby tutaj zwiększyć działanie środków chemicznych, które stosujemy na naszej postaci, między innymi X-Rad. Psycho już wygasło.
Problem, let it go.
No, za dużo dźwigam. Cosworth. Gdzie on jest?
Kabina pilotów. Ciekawe krzesełka, no nie powiem. <laughs> Czarna skrzynka. Wow. Ostatnia transmisja skylanes. Kurde, spoko. Tego to wcześniej nie widziałem, taki smaczek w grze. Można czarną skrzynkę odnaleźć w samolocie, która leży sobie w kokpicie samolotu. No świetnie. Dobra. Kozwarda nigdzie nie widać niestety. On jest, przyleciał. Potrzebuję cię, chłopcze.
Look alive.
Dobra. Mamy to załatwione. Radixa mamy dosyć sporo. Zmieniłem sobie troszkę pancerz. Dodałem takiego, który ma płytę ołowianą, czyli zmniejsza promieniowanie. No nic poza tym samolotem nie widać z ciekawych rzeczy. Wszędzie skrzynki porozrzucane. Nie ma tutaj za bardzo jakichś ciekawych rzeczy. Jest ta skrzynka. Może ją otworzę, o ile jest taka możliwość. Czarna skrzynka.
Approaching Boston from the west. We've got heavy winds, but it shouldn't be a problem. Lining up for runway 2 at heading. What the hell is that? Some kind of bright light from the north!
<laughs> Myślałem, że coś będzie dłuższego, ale widzę, że nie.
I've purified water for you, sir, should you need it.
Można się porozglądać. Ale w tej mgle to nic nie widać za bardzo. Zażyjemy antyrada. Bardzo szybko nam tu schodzi. Ale tak jest właśnie na Morzu Blasku. Tu jest oderwane skrzydło chyba. Chociaż nie wiem. To nie jest skrzydło, to jest kolejny chyba samolot. Nie, to jest skrzydło, dobrze mówię. Czyli w skrzydle się dodatkowe siedzenia znajdowały, ciekawe. No, widzę, że tutaj jest zwiększone promieniowanie nawet do 8 radów. Ale nic ciekawego się nie znajduje w tym miejscu. Oprócz radiacji o wysokim stężeniu. Tu mamy... O kurde, ściczałe muchy.
Mamy kolejny poziom. Także zwiększymy sobie możliwości. O ile jest taka opcja, bo widzę, że... Czyli tutaj trzeba mieć inteligencję zwiększoną, żeby te środki chemiczne działały dłużej. Także zwiększymy sobie inteligencję. Coś jeszcze tam się znajduje. Już nam się Radix skończył, trzeba go wziąć. 50% to jest bardzo dużo, już nie wspomnę o 100%. No nic, przyjdziemy sobie do kolejnego zniszczonego samolotu, który jest troszkę dalej. Myślę, że zrobimy to w następnym odcinku. Także trzymajcie się ciepło, cześć.